Assalamu alaikum. Sadaqa Jariyah oznacza nieustanną, płynną i ciągłą działalność charytatywną. Jest to jeden z najbardziej satysfakcjonujących czynów, jakie możemy wykonać w naszym życiu, ponieważ korzyści z tego rodzaju dobroczynności można zebrać w tym życiu i długo po tym, jak odejdziemy. Sadaka w języku arabskim oznacza dobroczynność, a Jariyah oznacza w toku. Allah subhanahu wa ta'ala gwarantuje rejestrację tych ciągłych aktów dobroczynności w następującym wersecie. Zaprawdę oto my wskrzesimy do życia martwych i my zapisujemy to, co oni posyłają na tamten świat, a co pozostawiają z dobra i zła. Wszystko zapisaliśmy i przechowujemy w jasnym rejestrze. Ten oto słynny hadis przekazuje nam dobrą wiadomość, że nawet po naszej śmierci Sadaqa Jariyah nadal przynosi nam pożytek. Z upoważnienia Abu Huraira, radiyallahu anhu, wysłannik Allaha powiedział: kiedy ktoś umiera, jego czyny kończą się z wyjątkiem trzech: Sadaqa Jariyah, nieustannej dobroczynności, lub wiedzy, z której ktoś czerpie korzyść, albo prawego dziecka, które się za niego modli. Na przykład danie komuś czegoś do jedzenia jest sadaka i przyniesie korzyść tej osobie w tym momencie, podczas gdy budowanie studni, z której ludzie mogą regularnie czerpać wodę, jest sadaka Jariyah i przyniesie korzyść ludziom przez przyszłe pokolenia, a z kolei będzie nadal przynosić korzyści tobie w życiu przyszłym. Na podstawie autorytetu Abu Huraira, radiallahu anhu, który powiedział: prorok powiedział, rzeczywiście nagrodami za jego czyny i dobre uczynki, które dotrą do wierzącego po jego śmierci, są wiedza, której nauczał i którą rozpowszechniał, prawe dziecko, które zostawia, kopia Koranu, którą pozostawił jako spuściznę, lub meczet, który zbudował, lub dom, który zbudował dla podróżnych, kanał, który wykopał, lub jałmużna, którą oddał ze swojego bogactwa w swoim zdrowiu i życiu. Te uczynki dotrą do niego po jego śmierci. Jedną z najlepszych rzeczy w Sadaqa Jariyah jest to, że można ją dawać w imieniu zmarłych i przynosić im bezpośrednie korzyści bez obniżania własnych nagród. Kiedy tracisz ukochaną osobę, nic nie może zająć jej miejsca i często bardzo trudno jest znaleźć idealny sposób na uczczenie jej pamięci. Dawanie Sadaqa Jariyah to jedna z najlepszych rzeczy, jakie można zrobić dla ukochanej osoby i coś, z czego może ona wiele skorzystać. Jest to wyraźnie wskazane w następującym hadisie, kiedy zmarła matka towarzysza, a on szukał rady ukochanego proroka, co może dla niej zrobić.
Z upoważnienia Saada bin Ubadaha radiallahu anhu. O wysłanniku Allaha, Umm, matka Saada umarła, więc która organizacja charytatywna jest najlepsza? On odpowiedział: woda jest najlepsza. Więc on wykopał studnię i powiedział: ta studnia jest dla matki Saada.